Źle pracowało i...
Ja pierdolę, oni płaczą po odcinkach, na odcinku, przed odcinkiem, przepraszają się, tulą, kurwa! Mać, co to jest? Ludzie, kurwa, dorośli, młodzi ludzie!
Przyznam, że mi nie pierwszy raz, bo ja tak na...
Jedyne, kurwa, taką sytuację, jaką widziałem w bungee, że tak wszyscy siedzieli smutni, to jak wyszliśmy kiedyś, kurwa, z Grzybowskiej i z firmowego tyle poszło, że nie wiedzieliśmy, kurwa, czy wrócimy do domu. Raz widziałem taką sytuację. Wszyscy, kurwa, siedzieli na asfalcie i nikt się, kurwa, nie odzywał. Raz! I to jeszcze odcinka nie kręciliśmy. Jak Boga kocham, nigdy w życiu nie... Przed fałką, dokładnie Gumiś, przed fałką. Wszyscy siedzieli, kurwa, gdzieś ta fota jest na grupie. Gumiś, znajdź tą fotę, błagam cię, bo to jest niesamowita fota. Ja pierdolę, nie?
Bo tu nie ma osoby, której ja nie jakoś...
Życia trochę, życia, kurwa, no nic się nie stało. Uczymy się, kurwa, będzie lepiej. Będziemy się rozwijać, kurczę, nie przejmujcie się, no wiecie, że dzięki temu programowi też mamy się nauczyć, jak to robić. Próbowaliśmy zrobić co najlepsze, a oni się, kurwa, obwiniają, przepraszają. Źle mi się z tobą pracowało, źle mi się to... Kurwa.
Wiesz, tak.
Miękka. Trzeba być twardym. Twardym, nie miękkim.
Ja pierdolę, ty! Co im się, kurwa, dzieje? Ludzie!
Serio.
Kolejna ryczy, ja pierdolę! Przecież ja bym tam zwariował!
O, dziękuję ci bardzo.
Tam.